Witam serdecznie. Skoro tu trafiliście, to znaczy, że jesteście na moim blogu takeout kropka blox kropka p l. Cieszy mnie to nie, niezmiernie i chciałbym na początek opowiedzieć, o czym będzie to blog. Będzie to blog o Włodzimierzu Takeout. Pod takim oto pseudonimem mam zamiar tutaj występować. Dlaczego pseudonim? Ponieważ po prostu się boję o swoją osobę. Są środowiska lewackie, które nie tolerują, jeżeli ktoś wyraża swoje poglądy, no i po prostu <laughs> nie tolerują prawdy. Chcę zaoszczędzić obelg, wyzwisk pod swoim adresem zarówno sobie, jak i wam. Mam nadzieję, że ten blog będzie trzymał odpowiedni poziom. Blog zatytułowany jest Władca na krańcu świata. Jak już wspomniałem, będzie to blog o mnie. Głównie o moich poglądach, o ideach, które we mnie siedzą. O, będzie to blog o moich opiniach na temat bieżącej polityki z Polski i ze świata. Będzie to blog o naszej kochanej ojczyźnie. Będzie to blog o Polsce. Będzie to blog o Polakach. Oczywiście o tych prawdziwych Polakach, nie tych, a mamy z tym duży problem ostatnio, tych napływowych, tych, którzy przyjeżdżają do nas z Afryki, z Ameryki Południowej, z Azji, a nie daj Bóg i z, i z Izraela. Będzie to blog e, o prawdziwych Polakach, którzy przelali swoją krew pod Monte Cassino, nad Wizną, w Powstaniu Warszawskim. Będzie to blog o Polakach, którzy walczyli pod Grunwaldem, którzy, którym, dla których ważne jest dobro ich własnej ojczyzny. Nie ukrywam, moje poglądy są poglądami prawicowymi. Niektórzy mówią, że są to poglądy radykalne, skrajnie prawicowe. Ja się z tym nie zgodzę. Są to poglądy normalnego Polaka, Polaka katolika, któremu, który wyznaje znaną wam wszystkim zasadę Bóg przede wszystkim, później honor i ojczyzna. To są trzy najważniejsze podmioty, które są bardzo ważne i jedynie słuszne w życiu każdego, każdego Polaka, każdego człowieka. Do tego dodałbym może jeszcze rodzinę. Tylko taką prawdziwą rodzinę, gdzie jest ojciec, gdzie jest matka, gdzie są dzieci. W takich rodzinach, a sam z takiej rodziny jestem, jest bardzo dużo miłości i to cieszy. Nie mówię tutaj o, o, o rodzinach, e, mówi się na ich rodzinach no homo, homoseksualny, żeby ładnie powiedzieć. Dla mnie to nie są rodziny. Dla mnie to nawet nie są ludzie. No ale o tym może będzie jeszcze okazja, okazja pomówić. Chciałbym jeszcze może na sam, na sam koniec siebie pokrótce przedstawić, kim jestem, żeby nie, nie być takim no-name'em. Jestem studentem czwartego roku politologii Uniwersytetu Warszawskiego. Ten blog jest moim pierwszym blogem. Wybrałem formę wideo, ponieważ wydaje dla, dla mnie się osobiście łatwiejsza, a i Wam pewnie też ułatwi nieco życie. Założyłem również Facebooka, no zapraszam na niego. Nie za bardzo, nie za bardzo jeszcze we wszystkim się orientuję. Nie miałem okazji pracować na tego typu portalach, ponieważ uważam, że wszyscy wiecie dobrze, kto za tego, za tego typu portalami stoi, no ale innego wyjścia, wyjścia komunikacji obecnie, obecnie nie ma. Nie bez powodu na to też się również mówi Facebook, prawda? Taki, taki e, drobny, drobny żarcik na początek e, naszej, naszej współpracy, że tak się wyrażę. Mm. No to to chyba na tyle. Na razie chciałbym życzyć Wam wszystkim, e, nieważne która to będzie godzina, e, miłego, miłego dnia i kochajcie, kochajcie Polskę. Dziękuję.